Witam serdecznie na moim kanale od lat Marcin Dzikus. Moja reklama, masz pytania, odpowiadam filmem. Masz pytania, odpowiadam filmem. Na moim programie nie ma spraw tabu, rozmawiam o wszystkim. Dostałem pytanie od mojego, nieważne, syna, brata, nieważne od kogo. Eee, jak zrobić, żeby być szczęśliwym dzisiaj? Słuchajcie, powiem wam szczerze, przypomniało mi się coś fajnego z Kubusia Puchatka. Kiedy syn w Kubusiu Puchatka mówi do Puchatka, wiesz, wczoraj to było dawno temu, jutro to przyszłość, dzisiaj to dar. Tak, dzisiaj to dar. Trzeba się cieszyć każdym dniem. Słuchajcie, powiem wam szczerze, dobra, had hadem, choroba chorobą. Ja też popełniłem tyle błędów, że powinien mnie spalić za to. Kupę błędów. Nieważne jakich, co, do kogo, nieważne. Popełniłem tyle błędów, że powinien mnie spalić za to. Ale trzeba się cieszyć każdym dniem. Pytanie, jak zrobić, żeby być szczęśliwym? To od ciebie zależy, czy jesteś szczęśliwy, czy nie. To ty decydujesz. Albo siedzisz głowa na dół i się załamujesz, albo łeb do góry, dupa do góry i do, do przodu, go. Trzeba się cieszyć każdym dniem, bo każdy dzień to dar. Co zrobić, żeby być szczęśliwym? Zacznij robić to, co lubisz. Ja na przykład jestem melomanem, słucham muzyki. W każdej muzyce się skupuję, czy to jest metal, rock, disco i tak dalej, to jest raz. Po drugie, zaczynam ćwiczyć parkour. To jest ciężka dyscyplina i bardzo niebezpieczna. Tak, zaczynam ćwiczyć parkour, czyli skoki, przeskoki, płotki, potem wspinaczka, wspinać się po jakichś tam murach, coś, a na końcu dachy. Tak, dachy. Chcę to robić. Wiem, czym to, czym to się grozi. Ale to teraz ja, kuźwa, śmierci daję wypowiedzenie. Nie boję się tego. Tym bardziej, że w moich filmach opowiadałem, co było w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy byłem po tamtej stronie. Nieważne. Teraz ja śmierci daję wypowiedzenie. Co robić, żeby być szczęśliwym? Rób to, co lubisz. Słuchaj muzyki, uprawiaj sport i tak dalej. I nie przejmuj się, co ma być, to będzie. Tak samo jak to mówią, ma być, to będzie. Nie będzie, to nie będzie. Jeżeli nie będzie, nigdy nie kochała. Ludzie, którzy się kochają, wybaczają sobie wszystko. Bezgranicznie wszystko. Nie ma najmniejszej rzeczy, które nie można było wybaczyć. Ludzie, którzy się kochają, wybaczają sobie wszystko. Co zrobić, żeby być szczęśliwym? Odpowiedź dla mojego pytającego brata, syna i nieważne od kogo. Rób to, co lubisz. Tak jak Kubuś w Puchatku była opowieść.
Wczoraj to przeszłość, jutro to przyszłość, dzisiaj to jest dar. Ciesz się każdym dniem. Róbcie to, co lu- lubicie robić. Czy to jest parkour, czy to są ćwiczenia, czy to jest y, skoki, czy to jest słuchanie muzyki. Róbcie to, co wam sprawia przyjemność. Ja oprócz tego parkura, który zaczynam ćwiczyć z powrotem, bo kiedyś ćwiczyłem to. Ja jestem tancerzem. dwadzieścia lat tańczę, kocham tańczyć. To mi sprawia przyjemność. Jeżeli jest ból w sercu, idę na dyskotekę, zamieniam ból w taniec. Wchodzę na parkiet, robię swoje. To jest na przykład bycie szczęśliwym. Więc moja odpowiedź dla pytającego, co zrobić, żeby być szczęśliwym? Rób to, co lubisz. Albo tańcz, albo skacz. Uprawiaj to, co lubisz i pieprz, co będzie jutro. Bo wczoraj to było kiedyś, jutro to przyszłość, dzisiaj to dar. Ciesz się każdym dniem. To jest moja odpowiedź dla widza. Marcin Dzikus, rozmawiamy o wszystkim. Na moim programie nie ma spraw tabu. Masz pytania, odpowiadam filmem. Pozdrawiam serdecznie wszystkim. Każdy dzień to dar. Pokój wszystkim.